W porządku, witajcie ponownie. Jest teraz dziesiątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i biorąc pod uwagę, że dramat związany z Netflixem ciągle się pogłębia, a do tego mamy mnóstwo problemów na linii Meghan Markle, dyrektor wykonawczy Netflixa, Greg Peters i wiele więcej, co się z tym wiąże, już teraz wiemy, że ukrywają pierwszy sezon, część drugą, jako sezon drugi, tylko po to, by sprawiać wrażenie, że serial odnosi większy sukces niż ma to miejsce w rzeczywistości. To w zasadzie ich główna strategia. Próbują zdobyć zaufanie jak największej liczby osób, które otwarcie odrzucają Meghan Markle. Co ciekawe w przypadku Meghan Markle to fakt, że mierzy się ona z ogromną krytyką i to uzasadnioną, patrząc na to, jak fałszywa i nieautentyczna potrafi być przed kamerą, a także jak bardzo narcystyczna jest z natury, zarówno za kulisami, jak i publicznie. Widzieliśmy to wielokrotnie, jak bardzo skupiona na sobie potrafi być, stawiając liczne żądania i będąc wyjątkowo trudną osobą do współpracy na planie serialu. Ale skupiając się teraz na tak zwanym sezonie drugim, właśnie tutaj wszystko zaczyna się staczać na nowe dno. Tu Świat Hollywood zasubskrybuj, jeśli jesteś nowy, i polub ten film, aby zobaczyć kolejne aktualizacje. Dziękuję też bardzo za całe wsparcie i miłe słowa. Jeśli chodzi o Meghan Markle, oni naprawdę są w trybie paniki. Już wiemy, że Greg Peters próbował ostrzec Netflixa dużo wcześniej, mówimy tutaj o czterech, pięciu miesiącach wstecz, jak wielką porażką okaże się ten serial. I miał rację. Wszyscy widzieliśmy, jakie wyniki oglądalności przyniósł. Była to nic innego jak katastrofa. I właśnie dlatego próbują zamaskować pierwszy sezon, część drugą, jako pełnoprawny sezon drugi. To fatalna strategia. Ludzie bez problemu dostrzegają, jak fałszywa jest ta ich strategia marketingowa. Ale to, co jest tu jeszcze ciekawsze, to zachowanie Meghan Markle wobec własnych fanów i to, jak nawet jej dotychczasowi zwolennicy zaczynają się od niej odwracać, jeden po drugim. Teraz, jeśli chodzi konkretnie o dramat związany z Meghan Markle, który zaczyna się pogarszać zarówno za kulisami, jak i w oczach opinii publicznej, w trakcie prac nad Z miłością Meghan, sezon pierwszy, część druga, który, jak wspominałem, Netflix próbuje przemycić jako sezon drugi, pojawił się jeden istotny rozwój wydarzeń. Pierwszy pokaz testowy pierwszego nowego odcinka Z miłością Meghan, który ma się ukazać tej jesieni, już się odbył i bez zaskoczenia został bardzo źle przyjęty. Opisano go jako ostatnie spotkanie Meghan z publicznością, które Netflix zorganizował pomiędzy nią a grupą widzów testowych. Jednak za kulisami wszystko najlepiej opisać jako chaotyczne. Meghan spotkała się z bardzo złą i wręcz opłakaną reakcją ze strony widzów. W pewnym momencie Meghan Markle nakrzyczała na swoich własnych fanów, tych, którzy zostali wybrani przez Netflixa, ponieważ nawet oni odrzucili sezon drugi w całości.
Meghan określiła fanów jako krzykaczy i osoby, które niesprawiedliwie krytykowały nowy odcinek, który, jak się mówi, ma być jeszcze gorszy niż wszystkie osiem poprzednich odcinków razem wziętych z pierwszej części sezonu pierwszego. Podobno Meghan podpisała kilka autografów dla niektórych uczestników pokazu, jednak co zszokowało Netflixa, to fakt, że większość widzów testowych uznawana była za fanów Markle. A mimo to, wychodząc z sali, Meghan i jej zespół wraz z przedstawicielami Netflixa próbowali ją uciszyć, gdy wygłaszała głośne komentarze pod adresem wychodzących, nazywając ich fałszywymi zwolennikami swojej marki. Po zakończeniu pokazu Meghan i przedstawiciele Netflixa odbyli pilne spotkanie, rozmowę telefoniczną, podczas której Netflix poważnie wyraził zaniepokojenie faktem, że nawet fani Meghan otwarcie odrzucili nadchodzący sezon. Meghan miała podczas tego spotkania momenty furii. Krzyczała na przedstawicieli Netflixa, zarzucając swoim fanom niekompetencje i brak profesjonalizmu jako widzom testowym. Te same komentarze, które kierowała do władz Netflixa, rzucała również pod adresem widzów, nazywając ich nieprofesjonalnymi krytykami. Głównym problemem, jaki testowi widzowie mieli z nowym sezonem, było aktorstwo Meghan Markle. Cały odcinek skupiał się na Meghan przygotowującej włoskie dania i jedzącej w ogrodzie domu, który widzieliśmy już w pierwszym sezonie. Ten odcinek zawierał dwa gościnne występy, które zostały opisane jako bardzo kontrowersyjne dla nowego epizodu. Widzowie testowi poinformowali także Netflixa, że drastycznie zmienił się wybór muzyki oraz styl reżyserski w tym pierwszym odcinku sezonu drugiego, jak również montaż, który również został oceniony jako bardzo słaby. Zanim przejdę dalej, muszę powiedzieć jedno. Fakt, że Meghan posuwa się do nazywania swoich własnych fanów krzykaczami, nieprofesjonalnymi, niekompetentnymi oraz niesprawiedliwymi i nieprofesjonalnymi krytykami, pokazuje tylko, jak bardzo oderwana od rzeczywistości ona naprawdę jest. Wygląda na to, że nie rozumie, iż ludzie mają własne zdanie. Nawet jeśli są fanami kogoś, to nie oznacza, że automatycznie będą wszystko lubić, zwłaszcza jeśli coś jest słabe. I to tylko pokazuje, jak zły naprawdę jest ten program, skoro odwraca się od niego nawet część jej własnych fanów. Wiem, że niektórzy z was mogą pomyśleć, Meghan Markle ma fanów? To może się wydawać dziwne, ale tak, ma. Tylko że to bardzo mała grupa. I nawet oni zaczynają się budzić i zauważać, kim ona tak naprawdę jest, co sobą reprezentuje i co właściwie robi w tym programie. Wiemy już, że Netflix jest bardzo zaniepokojony. Ten pierwszy odcinek, jego pokaz testowy, był fatalny, wręcz opłakany, a zostało im jeszcze siedem do sprawdzenia. Wiemy też, że planowane jest dodatkowe nagrywanie materiału do każdego z odcinków, żeby dorzucić dodatkowe pięć do dziesięciu minut, po to, by wydłużyć cały sezon. Na tym głównie polega ta dodatkowa produkcja. Wszystko było nagrane za jednym zamachem. szesnaście odcinków, czyli sezon pierwszy oraz część druga sezonu pierwszego. Nazwijmy rzecz po imieniu. To nie jest żaden drugi sezon. Dokręcają tylko trochę dodatkowego materiału. To nie jest tworzenie całkiem nowego sezonu.
To będzie maksymalnie dwa do trzech tygodni nagrań, jeśli nie więcej. Jeśli zajdzie potrzeba ponownych ujęć, zobaczymy. Ale tu zaczyna się robić naprawdę ciekawie. Meghan była tak głęboko poruszona problemami z fanami, którzy zaczęli przekształcać się w krytyków i mieli wiele zastrzeżeń do programu, że zażądała od kierownictwa Netflixa przemyślenia całej strategii dotyczącej przyszłych pokazów testowych dla kolejnych siedmiu odcinków. Dodatkowe nagrania mają się rozpocząć już w czerwcu, aby wydłużyć każdy z odcinków sezonu drugiego, tak by trwały bliżej godziny, jak już wcześniej wspomniałem. Netflix i Meghan są obecnie podobno zaniepokojeni tym, co stanie się z ich widzami, gdy nowy sezon pojawi się jesienią tego roku. Celem jest wrzesień lub październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku jako termin premiery na Netflixie. I szczerze mówiąc, to bardzo dziwny wybór, żeby wypuścić to akurat jesienią, bo będą wtedy mierzyć się z ogromną konkurencją, zarówno na Netflixie, jak i na innych platformach streamingowych. Myślę, że ten sezon zanotuje jeszcze większą porażkę niż pierwszy, ponieważ ludzie już dobrze wiedzą, czym jest ten program, o co w nim chodzi i jak bardzo jest nieautentyczny. I właśnie dlatego sądzę, że zobaczymy katastrofę oglądalności na niespotykaną skalę w przypadku tego drugiego sezonu. Meghan reaguje bardzo emocjonalnie, bardzo się broni. Nie tylko przed osobami, które nigdy nie były jej fanami, ale nawet przed tymi, którzy do tej pory ją wspierali, a teraz zaczynają ją krytykować. Ci ludzie wyrażają swoją opinię o programie i o tym, co im się w nim nie podoba. A nie podoba się praktycznie wszystko. Scenariusz, reżyseria, gra aktorska, produkcja, montaż, zdjęcia. Wszystko jest po prostu przeciętne. Wiemy, że Netflix ma teraz sporo problemów. Tracą klientów i subskrybentów. Nie tylko przez ten program, ale także przez rosnące ceny. Abonamenty idą w górę, a ludzie po prostu mają tego dość. Dodatkowo tracą treści. Na przykład cała trylogia Karate Kid została właśnie usunięta z platformy, co jest dla nich dużym ciosem. Chętnie jednak usłyszę, co wy wszyscy myślicie o tej sytuacji. Napiszcie w komentarzach. A jeśli spodobał wam się dzisiejszy materiał, zostawcie łapkę w górę, żeby wesprzeć kanał. Do zobaczenia.